Tak jak C I V, że później trzeba C I V zostawić, żeby on tam zaczął działać na tej płytce gazowej. Widzicie, czteroma? Ile ja używam? Nie, trzema, trzema. Ile tu jest? Raz, dwa, trzy. Trzy, kurwa. Nie, cztery, raz, dwa, trzy. Nie, trzy dalej są. Dzień dobry, oto ja. Jak jestem ja, to będzie ja, będzie malutka twoja dzidziunia. Jest echo. Jak jest echo, to znaczy, że jesteśmy gdzie? W mojej łazience, gdzie myję codziennie dupę hardo. Słuchajcie, girl, dzisiaj mam dla Was odcinek hit. Hit dlatego, że są takie momenty w życiu każdej osoby, która jakąś tam świadomą pielęgnację twarzy prowadzi, że znajdujesz grala kosmetycznego, świętego grala i to zmienia całą twoją y, skincare, <laughs> czyli tą pielęgnację twarzy. Ja przez ostatnie tygodnie praktycznie żyję tym produktem, mimo że o nim bardzo dobrze wiedziałam i byłam absolutnie go świadoma, to jakoś przez te testy różnych kosmetyków gdzieś on tam zawsze był na szarym końcu. I to, to dosłownie tak jak z kolagenem. Tylko z kolagenem było to, że ludzie mówili, a bo on ma wielkie cząsteczki i nie wejdzie ci w skórę. Kuźwa. Ale kolagen to nie tylko ujędrnianie, ale i nawilżanie, ale też ujędrnia. Mimo wszystko. Jakżem położyła kolagena na kremie, w kremie, na, na kremie, w kremie na gębę. Ale dobra, przejdźmy, bo wiecie, jak się rozgadam, o co chodzi. Kochani. Cold cream. Japońskie cold cream, czyli kremy, balsamy do, w, chyba na zachodzie u Was to się tylko do demakijażu używa, w Japonii używa się ich do demakijażu, do masażu podczas prysznica i uwaga, do mycia twarzy. I skupimy się dzisiaj na tym ostatnim i zdradzę Wam sekret, który kurwa zmienił moją pielęgnację. To jest produkt jebutwa jomać zajebisty. Weź zafokusuj Luśka, nie, bo to mój łeb przeszkadza.
To jest hit. To jest totalny hit. Słuchajcie, yy, od razu disclaimer. Moja skóra sucha, bardzo sucha, w, skro-, w stronę naprawdę takiej hipersuchej, więc wszelkie, wszelkie nawilżacze hektolitrami. Dla kogo yy, taki, taki gagatek? Słuchajcie, dla skóry, jak już powiedziałam, suchej, bardzo suchej, dla skóry wrażliwej, skłonnej do zaczerwień, do podrażnień. Dlaczego? A i do skóry odwodnionej. Skóra odwodniona wygląda jak tłusta, ale ona wygląda dla, dla, na tłustą dlatego, że jej produkcja sebum opiera się na to, że skóra jest za sucha i wtedy pro-, produkuje jeszcze więcej sebum, więc to jest takie koło Macieje, więc jeśli podejrzewacie u siebie skórę odwodnioną, to spróbujcie y, dobrych, fajnych hialuronów, dobrych nawilżaczy. Jeśli skóra się potem uspokaja, to znaczy, że macie odwodnioną. Jeśli się nie uspokaja, to znaczy, że macie może przez hormony albo przez po prostu biologię, naturę, taka wasza uroda, macie po prostu tłustą. Dla skóry odwodnionej jeszcze tak, dla skóry tłustej, takiej naturalnie tłustej, nie. To jest kurwa hit, słuchajcie, ja pierdolę. Co to robi? Raz, zmywa makijaż. Dwa, w Japonii jest to używane również yy, podczas masażu. W sensie jak zmywasz sobie makijaż, nakładasz, bo się nakłada tego dużo i to się tak fajnie jakby rozpuszcza. To jest zwykły krem, ja Wam pokażę. To mimo, że nazywają się Cold cream, czyli zimne kremy, cold cream, to nie są zimne, nie są chłodzące. To zaczyna się jakby tak topić i wtedy wykonujesz masaż twarzy. Już pokazuję się, pokazuję Wam, jak wykonywać ma- masaż twarzy na, na Cold cream. Nie robimy czegoś takiego jak przy normalnych kremach. Tutaj robimy kilka rzeczy. Pobudzamy krążenie, oczyszczamy pory i zmywamy makijaż, czyli dwa palce. Jak to było? Kaźmierz dwa palce. Nie. Dwa palce. Dobra, nieważne. No i zaczynamy od brody i po prostu okrążnymi ruchami idziemy do góry. Ja zaraz będę właśnie, to ja się opatolę i będę dalej Wam pokazywać i mówić. Słuchajcie. I taki Cold cream powoduje to, że bez szorowania zbędnego skóry delikatnie zdejmujecie nawet super wodoodporny makijaż. Do tego Pobudza się krążenie, czyli wszystkie syntezy kolagenowe, hialuronowe, elastynowe tam zapierdalają w skórze już, mimo że przykładowo później i tak robicie sobie e, masaż. Dodatkowo jest jeszcze jedna kwestia, oczyszcza pory. I ostatnia kwestia właśnie tutaj ważna dla skór suchych, bardzo suchych. To jest zajebiste myjadło. To zastępuje zwykłe mordomyje. Mordomyje mimo wszystko, mm, nawet te łagodne, takie właśnie jak Senka, które są na bazie hialuronu, często kolagenu, to jednak są mordomyje, to są myjadła. Tutaj mamy produkt kremowy na bazie olei i y, to pomaga dla suchych skór, bardzo suchych skór i wrażliwych skór nie zdzierać mimo wszystko, mimo że nawet takie mordomyje bardzo lekko ścierają tą y, warstwę lipidową, ale to ją chroni maksymalnie. To jaka różnica jest dla mnie osobiście, dla mojej skóry przy umyciu nawet bardzo, nawet tutaj, zobaczcie, wysoko ocenianym mordomyjem Sengan Senka, a tym, to są kurwa dwa, dwa różne światy. Dwa różne światy. Po prostu jak ja robię cały masaż, zmywam to i myję tym, girl, to jest po prostu piękno. Moja skóra jest tak nawilżona, jest taka gładka, jest taka miękka, nie tak jak po żadnym, nawet bardzo, bardzo, bardzo łagodnym mordomyju. Ale oczywiście tu trzeba wziąć bardzo duży disclaimer, że są to jednak produkty, nie są do, dosyć ciężkie, ale mogą, mogą zapychać, więc tutaj y, wchodzi świadoma pielęgnacja. Ja, y, mnie nic nie zapycha, jak widać, proszę zbliżenie, morda, dzień dobry, morda. Y, słuchajcie, dlatego, że ja y, staram się mieć, prawda, świadomą pielęgnację. To co to znaczy? Tak naprawdę myję tym codziennie, ale też w międzyczasie, w międzyczasie, kochani, oczywiście peelingi, bo naskórek się nabudowuje i go trzeba ściągać. I zauważyłam, że jeśli, jak używam właśnie peelingów i tego, oczywiście peelingów też nie używam już codziennie, tak jak kiedyś używałam, bo kiedyś moja skóra tego bardziej potrzebowała. Teraz używam co drugi czasami dzień, co trzeci, to zależy. I to oczywiście jako mordomyj.
Ja teraz zaprezentuję Wam, jak to działa. Pozwólcie się, bo ja tutaj kuźwa w sukience. Ja się pomoczę. Widzicie, mm, zmoczyłam twarz, ponieważ mimo wszystko dużo producentów pisze, aby używać Cold cream na suchą twarz. Nie lubię. Wtedy jest, wydaje mi się, że większe tarcie, jak wiecie, jak ja załóżmy się kąpię, to tutaj para, tutaj wszystko, wiecie. Najpierw ja myję włosy, więc ten makijaż jakby w tej parze już tak od, odsącza się, od, odtaja. I później nakładam, proszę bardzo, mm, Cold cream. Nakładamy go naprawdę sporo, sporo go nakładamy. No weź zafokus, no weźcie kurwa, coś zróbcie z tym dziadem. O, proszę bardzo, sporo. I teraz ja będę ślepa. I, i sobie go nakładamy. Mhm, mhm. I roz, rozkładamy go równomiernie, tak jak C I V, że później trzeba C I V zostawić, żeby on tam zaczął działać na tej płytce gazowej. Kurwa, co ja mówię? Nie ma jak porównać cery do płytki gazowej, hyt. No i wiecie, i tak jak mówiłam, zaczynamy od dołu, bo robimy sobie masaż i mycie. Oczywiście nie trzeba dwóch palców, później możecie pium, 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 jak widzicie, czteroma. Ile ja używam? Nie, trzema, trzema. Ile tu jest? Raz, dwa, trzy. Trzy, kurwa. Nie, cztery, raz, dwa, trzy. Nie, trzy dalej są. <laughs> Matematyka trudna rzecz. I skupiam się bardzo oczywiście na tych y, momentach skórnych pełnych y, no, gnojników, czyli jakichś wągrów, rozszerzonych porów. I tak naprawdę zmywanie samego makijażu zostawiamy na koniec. Ja tutaj jeszcze mam otu dziady. No. Więc sobie masujemy, masujemy. Bium, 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 bium. Czółko też, bo podkład był. O, i teraz już brwi można zmywać. Zmywa to bardzo delikatnie, fajnie i przede wszystkim robi mi efekt takiej, wiecie, takiej bardzo nawilżonej, zdrowej, zglołowanej skóry. I jeszcze jedna rzecz, o której nie powiedziałam, co to robi i dlaczego to mi tak zajebiście działa, ponieważ oprócz tego, że nawilża, jak ja później wychodzę, to zupełnie inaczej jakby przylega cała pielęgnacja, którą mam. Ponieważ te środki mordomyjowe, mimo wszystko dla skór suchych, mimo że i tak w porównaniu załóżmy z polskimi czy innymi są łagodne, ale to i tak jest mordomyj. Tutaj mamy delikatność, tu mamy chronienie, nawilżanie.
I naprawdę jak później kładę serum, później kładę wszystkie y, paku, mleczka, kremy zamykające, lotiony, to jest <laughs> zupełnie inny efekt. To jest od razu takie BUM! Ta pięknie tak nawilżona, napięta skóra, no coś, coś innego, dlatego że często załóżmy ja miałam tak, że nawet jeśli używałam łagodnych mordomyi, to ta cera robiła się troszeczkę papierowa. Dzień dobry, jestem i zobaczcie, Jezu, uwielbiam, to jest w ogóle zupełnie inna skóra, ona jest taka nawilżona, mięciutka, ona jest już na tym etapie mycia zadbana. Cudna, no po prostu ja jestem, ja jestem zachwycona tym <laughs> odkryciem, ja jestem, słuchajcie, zachwycona. Dla skór y, tłustych, jednak ja przez wiele lat używałam tutaj olejków, tutaj takie olejki do demakijażu i powiem Wam, że to bardziej do, do skór y, takich tłustych, y, z tendencją do zaskórników, jednak mycie y, emulgującymi się z wodą olejami, nieczystymi olejami. Ale, o Boże, jakie brudne. Tutaj y, mamy taki standardowy pąc. Boże, dlaczego nie fokusuj? Okej. Okay. Ale tu mamy taki bardzo fajny, na który ja się przymierzam, jak skończę właśnie cifrę. To jest, ym, zresztą tu jest napisane cleansing plus massage plus bioeki. Czyli yy, mycie, masaż plus, uwaga, serum silnie skoncentrowany Cold cream aż trzysta gramów, to no to jest pudło. I y, tutaj mamy, już Wam powiem co jest, kolagen, hialuron, y, jest, proszę Państwa, y, olej z oliwek, skwalen jest. Jeśli macie skórę właśnie suchą, bardzo suchą, yy, skórę, która ma tendencję do podrażnienia, do zaczerwienień, to spróbujcie tej techniki, ale też od razu chcę powiedzieć, czekajcie, bo tak trochę odsunę, tak, o Jezu. Dobra, cześć. Yy, bo wiecie, bo z jednej strony super, tylko to też trzeba kontrolować, aby nie było jak, żeby się nie zapychało. Jest jeszcze bardzo fajny, lekki taki żel do demakijażu, który jest na bazie Nuki. On jest też bardzo fajny, on jest bardzo, on jest lżejszy niż Cold cream i to też warto pójść, jeśli, bo ceramidy ryżowe, czyli też ochraniamy buzię. No cudne, cudne to jest moje ostatnie, ostatnich tygodni odkrycie i po prostu zupełnie inna jakość mycia twarzy.
Uwielbiam, uwielbiam, więc sobie jeszcze raz zobaczcie i będziemy się żegnać, więc jeśli jesteście zainteresowani tą techniką, to koniecznie wypróbujcie Cold creamu do mycia twarzy, ale pamiętajcie, kontrolujcie to, czyli świadoma pielęgnacja, czyli jak widzicie, że załóżmy e, już trochę jest za dużo, wtedy e, myjemy tego dnia mordo myjem, aby po prostu to wszystko ściągnąć. Jeśli czujemy, że jest za dużo naskórka, chociaż to i tak powinno się co dwa, co parę dni, albo chociaż przynajmniej dla e, skór wrażliwych raz w tygodniu, no to peelingujemy. Jeśli nie, um- nie możemy używać peelingów, które się kulkują, używamy peelingów w kostce. Dostaniecie też u nas peelingi w kostce mydlanej i wtedy jest pięknie. I piękna dziedziunia, kurwa! No więc tak wygląda mo moje mordadło po Cold creamu. Lubię, ale pięknie się świeci, pięknie od, od razu odbija glow. I dobra, bo już, już chyba pięćset, pięćset lat ma to wideo, ucho mi swędzi. Dobra, biorę gumki. Nie takie, takie. I idę. Więc w Cold creamu moc. No to widzimy się już niebawem. Po swoje Cold creamu wbijajcie na Wabi Sabi, a jeśli potrzebujecie porady połknij no. Albo ułożenia pielęgnacji, to piszcie tutaj na maila i widzimy się już niebawem na kanale. Bye bye. A żelki też znajdziecie. Pycha.